No więc witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Kijowych Broni. Dzisiaj zajmiemy się Type'em 25, który niestety bądź też stety, zależy od tego, jak się na to patrzy, nie jest dobrym spadkobiercą chwały i wątpliwej sławy Type'a 95 z MW3, ale o tym powiemy później, zajmiemy się na początku obrażeniami. Type zadaje od 33 do 22 obrażeń, co przekłada się na 4 do 5 strzałów wymaganych, aby kogoś zabić. To tyle samo co Vector, MP7 czy Scorpion, więc niezbyt dużo, można nawet powiedzieć, że są to najniższe obrażenia ze wszystkich karabinów w grze. Jeżeli chodzi o zasięg, to także nie jest zbyt dobrze, bo do 12 metrów zadajemy te największe obrażenia, czyli 33. Od 13 do 33 już tylko 30, natomiast 32 i w dół to już tylko 22 punkty DMG. Znowu, są to najniższe wartości ze wszystkich karabinów w grze. Jeżeli planujecie wyciszyć sobie tą broń, to zdecydowanie wam to odradzam, gdyż 30% kara do zasięgu jeszcze bardziej go pogorszy i broń staje się, no można by powiedzieć, że poza bliskimi starciami bezużyteczna. Mnożnik headshota wynosi tutaj 1,1x, co nie zmienia nam zbyt wiele w przypadku ilości strzałów do zabicia, z wyłączeniem bliskich dystansów, na których zabijemy jednym pociskiem mniej, jednak moim zdaniem nie warto się tym nawet przejmować. Mimo wszystko nie jest tym typem aż tak źle, gdzie naprawdę pokazuje swoją siłę, swój taki pazur, to szybkostrzelność, bo wynosi ona aż 900 RPM. Jest to najszybciej strzelający karabin w grze Black Ops 2. Powoduje to, że doskonale spisuje się on w bliskich starciach, jednak równocześnie pogarsza się jego efektywność na dalekich zasięgach. Więc to, o czym wcześniej mówiłem, broń jest być może dobra na bliskie dystanse, natomiast im dalej, tym gorzej. Przystosowanie Type'a 25 do starć na bliskich dystansach widoczne jest także, jeżeli chodzi o strzelanie z biodra, czyli tak zwany hip fire. Niektórzy mówią, że są troszkę lepszy niż w przypadku innych karabinów, może nawet tak dobry jak u niektórych SMG. Jednak nie mam na to konkretnych danych, więc ciężko mi to powiedzieć, że tak naprawdę jest. Tak gdzieś słyszałem. Jednak muszę przyznać, że z laserem bronią to naprawdę dobrze mi się sprayowało. No ale jak już mówiłem wcześniej, jest to tylko moje subiektywne odczucie, więc nie chcę mówić o tym jako o powiedzmy sobie czymś naprawdę, to jest po prostu moje subiektywne zdanie. Magazynek mieści w sobie 30 nabojów, możemy wartość tą zwiększyć do 40 po zamontowaniu powiększonych magazynków. Czas przeładowania to około 2,34 sekundy, który to można skrócić do 1,72 sekundy, używając Reload Cancel. A warto to robić, gdyż będziesz naprawdę często przeładowywać z powodu wysokiej szybkostrzelności i no można przyznać, że nawet małego tego magazynka, no bo jednak 900 RPM-ów bardzo szybko wystrzela nam cały magazynek, więc przeładowanie będzie naprawdę częste.
Więc z czym tego używać? Moim zdaniem warto wykorzystać tutaj ten niższy hipfire i zamontować laser, aby jeszcze bardziej go ścieśnić, do tego szybkie wyciągnięcie i może jakaś optyka, gdyż celownik mechaniczny no nie jest tragiczny, ale nie jest też zbyt dobry, chociaż z drugiej strony i tak nie będziemy nim celować aż na jakieś dalekie odległości, tylko no głównie sprayować, bo po to się montuje laser, nie? Żeby sprayować. Jednak mimo wszystko, właściwie rzecz biorąc, nie warto Type'a w ogóle używać. Miała to być taki peacekeeper, taka hybryda pomiędzy karabinami i SMG. Jednak inaczej niż w przypadku Peacekeepera niezbyt im to wyszło i zdecydowanie lepiej używać wspomnianego tutaj karabinu z dodatku albo jakiegokolwiek SMG czy jakiegokolwiek karabinu, który lepiej spisuje się w tym, w czym ma się lepiej spisywać. A Type jest takim nie wiadomo czym i ciężko go naprawdę używać tak jako karabinu, tak jako SMG. Do tego ta wysoka szybkostrzelność, która no jest zaletą, wiadomo, ale z drugiej strony powoduje, że bardzo szybko można wystrzelać całą amunicję, nawet tą zapasową, którą mamy do przeładowania. No i pozostajemy bez broni, bo mamy albo pistolet, albo nóż w ręce, zależy kto z czym gra. Naprawdę albo lepiej używać innego karabinu niż SMG, albo po prostu sobie odpuścić tego type. Niemniej to tyle z mojej strony, ja się z wami żegnam, cześć.
UAV inbound.